Oto łyżka. Łyżka służy głównie do jedzenia. Łyżką możesz jeść zupę, nawet, nie wiem, lody możesz zjeść łyżką, chociaż na ogół trochę mniejszą. Ale dlaczego mielibyśmy się ograniczać? Przecież ta łyżka może nadać się do wielu innych rzeczy. Na przykład ta łyżka może być narzędziem mordu. Chociaż może jednak lepiej nóż by się nadał. Fëanor Aglarion wita Was w kolejnym odcinku Dziennej Dawki Hejtu. A dzisiaj dzienna dawka hejtu będzie jakby pomieszana z innym myśleniem, bo powiemy sobie o pewnym schorzeniu filozoficznym, które staje się coraz bardziej schorzeniem społecznym. Głównym objawem tego schorzenia są takie wypowiedzi jak tak naprawdę to tylko, bo w gruncie rzeczy to jest tylko i wszystkie inne takie wypowiedzi, w których głównym wyrazem jest tylko, bo ja to w gruncie rzeczy nie ja, tylko ktoś, tylko coś. Mieszanina procesów chemicznych, maszyna biologiczna. Więc jak już zapewne się domyślacie, dzisiejszy odcinek będzie o redukcjonizmie, ale o redukcjonizmie w ogóle, a nie tylko o jego materialistycznej odmianie. O redukcjonizmie jako schorzeniu filozoficznym, które utrudnia nam poznawczą działalność. Wielkie podziękowania dla moich wspierających wyższych poziomów: Mateusza Znajdka, Kiedy Wrax, Michała Ligęzy, Grzegorza Gierczyka, Puchacza, Hewertusa, Nikogo Ważnego, czyli Wiktorii Eisen oraz Dori. Dziękuję także wszystkim tym wspierającym, którzy zdecydowali się pozostać anonimowymi. Dziękuję Wam za Waszą cierpliwość i mam nadzieję, że już wkrótce pojawi się z dawna wyczekiwany i zapowiadany przeze mnie film. Wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć fragmenty pochodzących z tego filmu animacji, zapraszam do wspierania mojego kanału. Na początku warto powiedzieć, czym w tym ujęciu będzie redukcjonizm. W tym celu należy odróżnić go od każdego przypadku dokonywania redukcji. Redukcjonizm będzie stanowiskiem absolutyzacji pewnego paradygmatu, a ponieważ gdy mówię precyzyjnie i poprawnie, to ludzie się tego boją, chodzi o sytuację sprowadzania różnego rodzaju zjawisk do jednego ich aspektu. No ale do czego była mi ta łyżka w takim razie? Po co cały ten związany z nią cyrk?
Ta łyżka nie pojawiła się tutaj przypadkowo, gdyż symbolizuje ona narzędzie teoretyczne. Narzędzie, które powinno być używane w odpowiednim celu, w odpowiednim momencie. Próba użycia łyżki do zabijania wskazuje na nieprawidłowe jej użycie do nieprawidłowego celu w niewłaściwym momencie. Jak to się ma do redukcjonizmu? Omawiając jakiekolwiek zjawisko, omawiamy je z określonej perspektywy. Omawiając je, dokonujemy pewnej reifikacji. Zamykamy je w pewnym modelu ontologicznym. A ponieważ to może znowu powodować zamieszanie, chodzi o to, że rozpatrujemy rzeczywistość zawsze pod określonym kątem, że zawsze rozpatrujemy jakiś określony jej aspekt. Jeśli zaś dysponujemy różnymi teoriami, które pozwalają nam w różny sposób rozpatrywać tę rzeczywistość, to mamy już jakiś obiektywny system służący do rozpatrywania różnego rodzaju zjawisk. Obiektywny, czyli jak już nieraz mówiłem na tym kanale, przedmiotowy. Taka teoria służąca nam jako narzędzie w pewnym uproszczeniu posiada pewne aksjomaty, pewien zbiór zasad. W oparciu o te zasady dokonujemy obiektywnej oceny. W dużym uproszczeniu, nie zważając na pewne epistemologiczne niuanse, jeżeli na szachownicy zostało pięć bierek i dysponujemy dobrym silnikiem szachowym, jesteśmy w stanie w sposób obiektywny określić tę pozycję, czyli wskazać, która ze stron stoi lepiej w tej sytuacji. Silnik, czy właściwie my, pożytkując się silnikiem, ustalamy to dzięki temu, że znamy zasady gry. Na tym mniej więcej polega obiektywność analizy na podstawie określonej teorii. Jednakże dokonując analizy w oparciu o pewną teorię, nie badamy wszystkich aspektów danego zjawiska. W przykładzie z silnikiem szachowym na przykład nieistotne jest to, z jakim kunsztem zostały wykonane poszczególne bierki, w jakiej estetyce. Ten aspekt nas nie interesuje. Używając tego narzędzia, jakim jest silnik szachowy i nasza znajomość zasad gry w szachy, interesuje nas tylko określenie pozycji. Dokonujemy tym samym pewnego rodzaju redukcji i można powiedzieć, że taki redukcyjny aspekt ma każda teoria, czy też e, szerzej rzecz ujmując, tak jak ja to lubię określać, każdy model ontologiczny. I na ogół, gdy analizujemy jakiś aspekt danego przedmiotu, to staramy się dobierać odpowiednią teorię. Łyżką nie będziemy zabijali ludzi. Użyjemy do tego noża albo pistoletu. I tak samo rzecz ma się z zagadnieniami, które określilibyśmy jako teoretyczne. Przykład z jednego z moich filmów. Jeżeli mamy do czynienia ze schizofreniczną osobą, która doświadcza odmiennych stanów świadomości, w nich zaś fenomenu głosów, które nakazują jej mordowanie innych osób, i ta osoba stara się podążyć za wskazaniem tych głosów, to nie będziemy się skupiali na istocie samego zjawiska, czyli na tym, czym są te głosy, Lecz będziemy je rozpatrywali jako coś nieprawdziwego, czy też nieistotnego i będziemy starali się po prostu zapobiec destruktywnym działaniom tej jednostki. W takiej krytycznej sytuacji będziemy rozpatrywali ją jako jednostkę chorą i nie będziemy skupiali się na charakterze jej doświadczeń. Uznamy je za halucynacje, uznamy je za coś nierzeczywistego, dokonamy redukcji z określonych powodów. Czy to znaczy, że nie moglibyśmy wejść w język tej osoby oraz postarać zbadać się tego, co doświadczyła w oparciu o relacje innych schizofreników i stworzyć spójny model tej rzeczywistości, której doświadczają te osoby? Nie no, możemy to zrobić, tylko na ogół społeczeństwo chyba uznaje coś takiego za nieopłacalne. Ale to bardziej złożona kwestia. W każdym razie jest to przykład usprawiedliwionego, redukcjonistycznego działania. Problem może pojawić się wtedy, gdy za takimi kontekstualnymi redukcjami podąży jakiś holistyczny demon. No dobra, bo znowu postraszyłem was słownictwem. Chodzi mi o sytuację, w której pewna metoda badania rzeczywistości, stosowanie pewnego modelu opisywania rzeczywistości tak bardzo wchodzi danej osobie w nawyk, że chce opisać całą rzeczywistość za pośrednictwem tego tylko jednego modelu, a inne modele oparte na innych założeniach chce po prostu wykluczyć. I najpopularniejszym współczesnym tego rodzaju zagrożeniem jest materializm, czyli rozpatrywanie całej złożonej ludzkiej rzeczywistości jako sprowadzalnej do materii. A materializm w pewnym sensie wylęgł się z dziedziny nauk przyrodniczych, które po prostu święciły sukcesy w efektywnym opisywaniu rzeczywistości przy założeniu w pewnym uproszczeniu, że istnieje jeden świat fizyczny niezależny od obserwatorów, czyli taki pewien rodzaj naiwnego realizmu ontologicznego. Materializm, czy jak to określam, materialistyczny redukcjonizm, ma tendencję do sprowadzania wszelkich zjawisk do materii. I z materializmu właśnie do życia codziennego, do reklam, czyli do popkultury, weszły takie frazy jak miłość to reakcja chemiczna, co w gruncie rzeczy opisuje taki durny slogan nic więcej niż to, że w ciele zakochanego człowieka dochodzi do pewnych reakcji chemicznych. Ale to wcale nie znaczy, że miłość jest tymi reakcjami chemicznymi. Przewrotnie, spirytualistycznie można przecież rzec, że być może jest po prostu tak, że gdy się zakochujemy, to dzięki temu, że się zakochujemy, dochodzi do wydzielania pewnego rodzaju substancji chemicznych. I dlaczego taki zwrot wektora wynikania miałby być nieprawidłowy? Na przykład to, że od strony biologicznej jesteśmy w stanie opisać pewnego rodzaju procesy w ludzkim ciele jako przepływy impulsów elektrycznych, nie znaczy, Że samo myślenie i że samo odczuwanie to po prostu impulsy elektryczne. Z językiem choćby jest tak, że nie można go zredukować do impulsów elektrycznych lub do określonych głosek lub do czegokolwiek innego, gdyż to wcale nie nadaje mu jeszcze znaczenia. Co więcej, to nauka już operuje w określonym medium językowym. Oczywiście można opisywać procesy chemiczne towarzyszące zjawisku zakochiwania się, jednak znaczy to tylko tyle, że opisujemy pewne zjawiska z określonego aspektu. W tym przypadku od strony ludzkiego ciała. Teraz pytanie, dlaczego materialistyczny redukcjonizm jest tak popularny? Przecież używanie biologistycznego języka do opisu całej kultury, do opisu całej złożoności ludzkiego istnienia jest nieefektywne. A jeżeli ktoś próbuje wykazać, że jest inaczej, to na ogół dochodzi tutaj do teoretycznych nadużyć, czy też do tworzenia teorii, które mniej efektywnie wyjaśniają pewne fenomeny niż te, które nie są oparte na materialistycznym redukcjonizmie. Skąd więc ta popularność, poza wskazanymi sukcesami nauk szczegółowych? Wiąże się ona z tym, że język materialistów opisuje nas od strony naszych ograniczeń. I to nie jakichś ograniczeń dotyczących tylko konkretnych jednostek. Ograniczeń wspólnych dla wszystkich ludzi, bo można powiedzieć, że przestrzeń materialna jest pewnego rodzaju przestrzenią wspólną, przestrzenią wspólnych ograniczeń. Przecież sama granica między wyobraźnią a materią przebiega po tej linii, że w wyobraźni w pewnym uproszczeniu możemy robić co chcemy, zaś materia narzuca nam pewne rygory. Rozbudowa języka nauk szczegółowych, który bardzo często podszyty jest przynajmniej doraźnym materializmem, pomogła nam na przezwyciężenie wielu trudności. Pomogła nam stworzyć technologię, która przezwycięża nasze ograniczenia. Można więc wskazać, że główną przyczyną narastania dominacji redukcjonizmu materialistycznego jest to, że dotyczy on wspólnej dziedziny, w której mamy wspólne interesy i w której mamy również największe ograniczenia. Ta dominacja materializmu powoduje jego absolutyzację, powoduje nadanie mu pewnego rodzaju religijnego charakteru. Wizerunek nauk szczegółowych, które służą głównie ludzkiemu poznaniu, które są narzędziem ludzkiego poznania, zostaje tutaj ureligijniony. Nauka i dokonywane przez nią materialistyczne redukcje przestaje być traktowana jako środek, a zaczyna być traktowana jako cel. I oczywiście ci, którzy traktują naukę w ten sposób, nie mogą jej efektywnie rozwijać. I również istotną rolę gra tutaj konsumpcjonizm powiązany z jednej strony z rewolucją technologiczną, z drugiej zaś z upadkiem wielkich narracji. Skoro brakuje nam pewnej wielkiej, wielowymiarowej narracji, to przyjmujemy to, co po niej zostało, czyli osiągnięcia technologiczne, bowiem kultura, która zrodziła tę technikę, która u gruntu zrodziła tę naukę, była czymś o wiele bardziej wieloaspektowym. Sama nauka jest córką pewnej wielkiej kulturowej narracji. Narracji, w której niemałą rolę odgrywała transcendencja. Na koniec istotna sprawa. Czy to redukcjonizm sam w sobie jest zły? Otóż nie.
Większość przeciętnych ludzi, większość zwykłych ludzi musi funkcjonować w pewnej uproszczonej rzeczywistości. Rzeczywistości, w której jasno zakreślony jest zbiór na co dzień używanych narzędzi poznawczych, w której istnieje pewna rzeczywistość i ta rzeczywistość rządzi się określonymi prawami. Te prawa zaś wydają się w jakiś sposób stałe i niezmienne. Postawa odrzucenia wszelkiej maści redukcjonizmu, postawa twórczego relatywizmu jest charakterystyczna dla elit. Problem pojawia się wtedy, kiedy przeciętny człowiek zamiast zestawu narzędzi otrzymuje dwa śrubokręty i młotek. I kiedy dominujący klimat kulturowy mówi mu, że powinien poradzić sobie z całą swoją złożonością przy użyciu tych trzech właśnie narzędzi. Bogata i dobrze funkcjonująca kultura również jest w pewien sposób redukcjonistyczna. Również daje na ogół ludziom określony zasób narzędzi. Nie każe jednak nikomu jeść przy pomocy śrubokrętu. To jednak temat na dłuższą dyskusję, a ja jestem już śmiertelnie blady, więc lepiej wyłączę to nagrywanie. Pięknego czasu. Cześć!